Ricky Raccoon i Szepczący Las. Kilka dni po wieży świtu Ricky i jego przyjaciele podążali za porannym światłem w dół góry. Serce świtu delikatnie jaśniało w torbie Rickiego, oświetlając im drogę przez cichy las poniżej. Ale gdy weszli między drzewa, światło słoneczne przygasło. Las szeptał, nie wiatrem, ale głosami. Tilly poruszyła uszami. Słyszałeś to? Powiedziało moje imię. Bruno zmarszczył brwi. Pewnie to tylko wiatr. Olive pokręciła głową. Nie znam żadnego wiatru, który by mówił, podejdź bliżej. Ricky wyciągnął serce świtu z sakiewki. Jego złote światło migotało, odsłaniając mgłę kłębiącą się między pniami. Drzewa zdawały się pochylać bliżej, a ich liście szeleściły słowami. Podążyli za szeptami do srebrnego stawu na polanie. Odbicia falowały po powierzchni wody, ale zamiast ich twarzy zobaczyli inne szopy, lisy, niedźwiedzie i sowy, które bezgłośnie wzywały pomocy. Głos Tilly przycichł. Są uwięzione gdzieś. Delikatny wiatr poruszał wodą, tworząc słowa. Szepczący las strzeże tych, którzy są zagubieni. Uwolnijcie ich, a las się obudzi. Ricky spojrzał na swoich przyjaciół. Więc to nasza następna misja. Bruno mruknął, ale jego oczy były ciepłe. Cóż, nie możemy nawet zrobić jednego spokojnego spaceru. Każdy z nich włożył łapę lub skrzydło do wody. Natychmiast otoczyła ich smuga światła, a staw jarzył się coraz jaśniej, aż wszystko zniknęło w bieli. Kiedy światło zgasło, znaleźli się w dziwnym lesie o zmierzchu pół dnia, pół nocy. Szepty ucichły, ale powietrze mieniło się niewidzialną magią. Olive rozpostarła skrzydła. Nie jesteśmy już w naszym świecie. Ricky rozejrzał się, a serce świtu rozbłysło jaśniej. Więc dowiedzmy się, czyj to świat i jak go uratować.